Czy wiesz, ile bakterii mieści się na czubku szpilki? Mniej więcej tyle. Zaraz pokażę Ci, jak odczytywać tak duże liczby. Czy wiesz, jak nazywa się góra, która jest najwyższa na świecie? Najwyższą górą na świecie jest Mount Everest. Jej wysokość to 8848 metrów nad poziomem morza. Zapis N.P.M. oznacza właśnie nad poziomem morza. Ta liczba składa się z czterech cyfr. To jest cyfra jedności, to jest cyfra dziesiątek, to jest cyfra setek, a to jest cyfra tysięcy. Chcąc odczytać dowolną liczbę, możemy ułatwić sobie zadanie, grupując cyfry, odliczając po 3 od prawej strony. Cyfra jedności, cyfra dziesiątek i cyfra setek tworzą pierwszą grupę, która nazywa się grupą jedności. W następnej grupie znajduje się tylko jedna cyfra. Grupa, która występuje po grupie jedności, to grupa tysięcy. W ostatniej grupie, tak jak w tym przypadku, nie musi być dokładnie trzech cyfr. Mogą być to dwie cyfry albo jedna cyfra. Gdy już pogrupowaliśmy nasze cyfry, możemy przejść do odczytania tej liczby. Liczby czytamy dokładnie tak samo jak słowa, czyli od lewej strony. Zaczynamy od grupy tysięcy. Jaka liczba znajduje się w grupie tysięcy? 8. Mamy więc 8 tysięcy. A jaka liczba znajduje się w grupie jedności? 848. I tutaj mamy 848. Ta liczba to 8848. Zauważ, że po liczbie 8 występuje nazwa grupy. Grupa jedności jest wyjątkowa. Odczytując liczbę, która znajduje się w grupie jedności, nie podajemy na końcu nazwy tej grupy. Tej liczby nie czytamy przecież 8848 jedności. Ta liczba to 8848. Sprawdźmy teraz, jak odczytuje się liczbę pięciocyfrową. Zobacz, dokładnie tyle wynosi długość równika. Zatrzymaj lekcję i spróbuj samodzielnie powiedzieć, która część tej liczby będzie w grupie jedności, a która w grupie tysięcy. Pamiętaj, że odliczamy po trzy cyfry od prawej strony. Ta część liczby to grupa jedności, a ta część liczby to grupa tysięcy. Zauważ, że w tym przypadku ostatnia grupa, czyli grupa tysięcy, składa się z dwóch cyfr. No to jak przeczytasz tę liczbę?
Zaczynamy od lewej strony. Jaka liczba znajduje się w grupie tysięcy? 40. Mamy więc 40 tysięcy. A jaka liczba znajduje się w grupie jedności? 75. Ta liczba to 40 075. Długość równika wynosi więc 40 075 km. Jako ciekawostkę powiem, że długość równika to jest nieco ciut więcej jak łączna długość 381 tysięcy boisk, które znajdują się na Stadionie Narodowym w Warszawie. Spójrz na dość nietypowy przykład. Tyle wynosi masa Empire State Building. To jeden z najbardziej rozpoznawalnych budynków w Stanach Zjednoczonych, który mieści się w Nowym Jorku. Zatrzymaj lekcję i spróbuj samodzielnie przeczytać tę liczbę. Trzy pierwsze cyfry od prawej strony tworzą grupę jedności. Kolejne trzy cyfry tworzą grupę tysięcy. Odczytywanie rozpoczynamy od lewej strony. Jaka liczba znajduje się w grupie tysięcy? 365. Spójrz teraz na grupę jedności. Mamy tutaj bardzo ciekawą sytuację, ponieważ występują tutaj wyłącznie zera. Jeśli w danej grupie występują wyłącznie zera, to taką grupę pomijamy przy odczytywaniu liczby. Ta liczba to po prostu 365 tysięcy. Zobacz. Ta liczba przedstawia ludność Polski w 2011 roku. Odczytamy sobie tę liczbę. Podzielmy najpierw poszczególne cyfry na grupy. Trzy pierwsze cyfry od prawej strony tworzą grupę jedności. Kolejne trzy cyfry tworzą grupę tysięcy. Kolejna grupa występująca po grupie tysięcy nazywa się grupą milionów. Zobacz. Te dwie grupy mają po trzy cyfry. Ostatnia grupa, czyli grupa milionów, ma tutaj akurat dwie cyfry. No to odczytajmy teraz całą liczbę. Jaka liczba znajduje się w grupie milionów? 38. Mamy więc 38 milionów. A jaka liczba znajduje się w grupie tysięcy? 529. Mamy więc 529 tysięcy. A jaka liczba znajduje się w grupie jedności? 860. Mamy więc jeszcze 860. Ludność Polski w 2011 roku wynosiła 38 529 860. To jest naprawdę ogromna liczba. Spójrz jeszcze na ostatni przykład. Tyle wynosiła ludność świata w 2013 roku. Ta liczba składa się aż z 10 cyfr. Odczytajmy sobie tę liczbę. W tym celu podzielimy poszczególne cyfry na grupy. Trzy pierwsze cyfry od prawej strony to grupa jedności. Trzy kolejne cyfry tworzą grupę tysięcy.
Trzy kolejne cyfry tworzą grupę milionów. Kolejną grupą, która występuje po grupie milionów, to grupa miliardów. Zwróć uwagę, że w tym przypadku ostatnią grupą jest właśnie grupa miliardów i ma ona tylko jedną cyfrę. No to odczytajmy sobie tę liczbę. Jaka liczba znajduje się w grupie miliardów? 7. Mamy więc 7 miliardów. A jaka liczba znajduje się w grupie milionów? 95. Mamy więc 95 milionów. A jaka liczba znajduje się w grupie tysięcy? 217. Mamy jeszcze 217 tysięcy. Oprócz tego mamy jeszcze grupę jedności, w której jest liczba 980. Do tego mamy więc 980. Ludność świata w 2013 roku wynosiła 7 miliardów 95 milionów 217 tysięcy 980. To jest dopiero ogromna liczba. Odczytywanie dużych liczb będzie łatwiejsze, gdy pogrupujesz cyfry po 3. Grupujemy cyfry od końca, czyli od prawej strony, ale odczytujemy od początku, czyli od lewej strony. Pamiętaj, grupujemy zawsze od końca. Liczba, którą widzisz, to 12 miliardów 723 miliony 457 tysięcy 825. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o dziesiątkowym układzie pozycyjnym, to zapraszam Cię do obejrzenia pozostałych lekcji z tego tematu. Odwiedź też naszą stronę Pistacja.tv.